Dzień dobry, moi drodzy, witajcie w Lo- Wolcen Lords of Mayhem. Ostatnio nagrywałem przy trzydziestu pięciu stopniach, e, dzisiaj w okolicach siedemnastu we Wrocławiu, bardzo chłodno. E, jestem troszeczkę przeziębiony, więc wybaczcie głos, ale myślę, że już jest dobrze, aby nagrywać. E, do tego oczywiście kawuśka, więc moi drodzy, zaczynamy. Ostatnio walczyliśmy z bossem i było ciężko, było ciężko, zginęliśmy na ostatni hit, więc trzeba będzie to powtórzyć. A więc teraz tylko szybko sobie przejrzę to, co my tutaj mamy. To jest dla Rogue'a, więc nie, ale to jest dla Sorcerera. I to jest dwadzieścia osiem Force Shield, Shielda, Movement, Health Regeneration. Nie, to, to nie jest dla mnie dobre. To sprzedajmy. Łuk też, to dla Bruisera jest, to jest gorsze od mojego. Też. Oczywiście, tak jak już mówiłem, będziemy nosić tylko... Uuu, ale to jest o wiele lepsze. Będziemy nosić tylko i wyłącznie rzeczy, które są pod Sorcerera. Gramy magiem, więc będziemy używać rzeczy pod maga. Ten staff jest gorszy od mojego. To jest do sprzedania. Ferocity? Nie, wolę plus sześć do wszystkich i ten. To jest do sprzedania. To też. No i teraz was pochowajmy. Fajne przedmioty. Przypominam, że fajne przedmioty nam tu wydrosiły. Ten wydropił Battle Axe i ten to będzie zwiastowało kolejne postaci, moi drodzy. Teraz tak, mogę tutaj włożyć jakiś defensywny, który defensive maximum health, health regeneration, mm, resistance trzy procent, to, to jest na wyższych lepsze, na wyższych poziomach, dwadzieścia cztery healtha, health regeneration, health regeneration, life leech from spell damage, to, to nie jest takie najgorsze. Mm, maximum health, dodge, dodge, life leech from attack damage, nie. Co, nie widzę nic, co by mi zwiększyło mm, mój spell power, znaczy force shield. Co, użyjemy sobie tego life leecha? Bo ten life leech to jest mało. Co prawda to mówi się, że to jest mało, to jest zero przecinek dziewiętnaście, ale jeśli spojrzymy na to, co już mam w skillach, spell life leech to, to już robi nam sześć przecinek dwa procent, bo w drzewku pasywnym też coś takiego mam. W drzewku pasywnym tutaj, jeżeli dobrze pamiętam, gdzieś tak, life leech. I to, że life leech dodaje się do, mm, do spell shielda, a w tym prawym drzewku gdzieś tutaj miałem w ogóle, że dostaję life leech ze spelli. To, to jest naprawdę niezłe. Dobra. E, teraz tak, my sobie pójdziemy w tym kierunku, Critical Chance, bo idziemy w Pure Willpower, więc ten crit będzie naprawdę dobry. Dobra, ruszamy tutaj. E, przy okazji dodam, że na, na streamie jednocześnie gram postacią pod dwa pistolety i powiem wam, że sprawdza się nieźle. Powiem wam, że sprawdza się nieźle, e, więc być może na nagraniu, jeśli nie chodzicie na streamy, to na nagraniu też wam kiedyś pokażę, e, jak to wygląda. Dobra, coś mi się przy...
No way across this chasm, unless I free those bones. That might do it.
Dobra. Przelecimy tutaj szyb-, tutaj szybko chcę przelecieć, chociaż oczywiście wiadomo, to jest exp, to jest exp. Muszę na początku tutaj iść na prawo, uwolnić T T. No to przejście, most. Dobra. Ups, ups. Tutaj zrzućmy na, im na głowę coś. Czekajcie, bo mam problem. Zapomniałem, który skill to który. O właśnie, teraz pójdzie lepiej. Teraz powinno być lepiej. Przeteleportujmy się. Wow, aż tak? Aż tak? Muszę uważać. Muszę uważać. Dobra, ja go pokonam. I teraz tego. Trochę nie grałem, moi drodzy, minęło trochę dni. I oprócz pogody zmieniło się to, że gra się zupełnie inaczej. Ostatnio o to, co grałem... A wiecie co? Może niepotrzebnie to zbieram. Ostatnio grałem postacią z dwoma rewolwerami, dwa pistolety i powiem wam, że robi miazgę. Naprawdę robi miazgę. Te lokacje udało mi się wyczyścić raz, dwa. Ale powiem wam, że gra magiem jest ciekawsza, zdecydowanie ciekawsza. Lord X. Nie mogę? Nie otworzę tego. Może najpierw muszę z tej strony. Dobra, zobaczymy. Dobra. Tak, muszę najpierw północną otworzyć. No to dziwne. Wiem, że to nie ma żadnego znaczenia. Ups. Myślałem, że ten jeden jeszcze zdążę, a tu nie. Dzień dobry. Dobra. Oberwał. Wow. Dobra. Uciekajmy. Uciekajmy. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Dobra, pokonany. I pokonany. Dobra. Teraz z drugiej strony trzeba to otworzyć. Przy okazji wylewelowaliśmy. Hmm. Dodaje, zadaje, to, to będzie zadawało teraz obrażenia jeszcze eteryczne. A tutaj zwiększone leczenie. To też będzie dobre. To zwiększone leczenie i w tym momencie sobie użyję tego. Idę tutaj do środka, bo tu mam leczenie. To ucieknijmy, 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 bo zginę. O ty. Dostał, a już próbował mi tutaj wejść. Dobra. Uciekajmy. Willpower musi mi wejść.
Dzień dobry. Oberwał. Dobra, Thunder Strike. Teraz pytanie, czy twórcy to dodali, że ja mogę sobie teleportem zejść tu? Nie, nie dodali. W P O E było możliwe, żeby teleportem e, zejść w, e, no niżej, po prostu nie tylko na jednej płaszczyźnie, ale też na przykład przed, tutaj tylko na takich schodach mogę tego użyć. No ale dobra, nie narzekamy, idziemy dalej. Przy okazji zwiększone obrażenia. Oczywiście zwiększone obrażenia od tego, od tego mojego, bo jednak to już miało mniej, za małe obrażenia.
Oh, the air is freezing. I must be getting close.
Tak, zbliżamy się.
But to what?
Ale do czego? My już wiemy, do czego się zbliżamy. Dobra. Teraz w ogóle poziom. O, jeszcze ty. To widzę. A, nie trafiłem. Odsunął się. Dobra. Wspaniale. To, to naprawdę w takie cele to jest świetne. Otwórzmy to. Lokalny relikt. To jest dobre, ale później sobie zrobię kiedyś postać właśnie pod to. Patrzcie, Life Leech, Spell Damage. To jest mag bojowy. Bym zrobił takiego maga bojowego. Byłby dobry. Dobra, lecimy dalej. Pająki. Zastanawiam, czy dźwięki otoczenia nie podgłośnić teraz, bo chyba delikatnie coś się zmieniło w patchu i widzę, że muzyka jest wyciszona. No właśnie. Trzeba zrestartować grę. To jest większe otoczenie. Nie wiem dlaczego, moi drodzy, nie ma tego. I dlaczego... Znaczy, rozumiem, że to po streamie mogło się stać, ale zrestartowanie gry dopiero? Dziwne, że muzykę trzeba zrestartować grę. Albo coś zmienili twórcy, bo tu było sporo patchy kolejnych. Nie mówię wam, co było, bo zmiany kosmetyczne, bardziej wpływające na balans gry, ale była taka zmiana, więc tam informuję. Dobra. E, po tym odcinku zrestartuję grę i prowadzimy muzykę, więc postaram się więcej mówić. Dzisiaj będę... O, weźmy ten złoty. Temu by nie. Dzisiaj będę was troszeczkę bardziej zanudzał. Dobra. Uciekaj. Dobra, uciekamy stąd. To są silni przeciwnicy. Wypij willpower. Dobra.
Uuu. Ładnie poszło. Okej. To są jedni z silniejszych tutaj przeciwników. Przez to, co robią. Dobra. Jeżeli chcecie, to polecam wam odpalenie sobie muzyczki w tle, żebyście sami to zrobili. A ja zwiększyłem nam trochę dźwięki otoczenia. Czy nie, nie zwiększyłem, bo też nie działają. Dobra, nieważne. Odpalcie sobie. Po-, polecam Petera Goundry. Ci, ci, którzy chodzą na moje streamy, wiedzą, że często słuchamy tego typu muzyki przy tego typu produkcjach. Dobra. Dobra. O ty. Po tobie. Dobra, zaraz chyba powoli się zbliżamy. Bo już widzę, że wchodzę na takie jaskiniowe części, więc zbliżam się pewnie do, no do jaskiń, do podziemi. Tu będzie. Zobaczmy. Skrzynia coś? Nie? Sium. Dobra. O. Przy okazji te, to co widzicie, gdybym ja to wydropił na tej postaci, która strzela, to po prostu no, byłby build nie do pokonania. Więc tutaj jest szczęście. Być może zrobimy sobie strzelca albo jakiegoś łucznika na tej postaci. Powiem wam, moi drodzy, że jest nieźle. Naprawdę gra się wybitnie. Przyjemnie oczywiście. Do widzenia. Tutaj nie mam, za-, muszę czekać na cooldown, więc oczywiście bardzo. Zabijemy sobie trochę willpoweru. Zabijemy ich. Napijmy się. Tutaj się przyda zaraz losowany atak. Idealnie, szybko poszło. Patrzcie, jak trucizna go zjada. Nawet on nie zginął od tego, co wystrzeliłem, tylko od samej trucizny. Dobra, zaraz poziom. Wspaniale. Więc powinienem być nieco silniejszy na tamtego przeciwnika. Ale sam... Uuu, oberwałem. Ale ile ja mam tego... Nie wiem, muszę sprawdzić tutaj. Force Shielda osiemset pięćdziesiąt pięć. Więcej niż zdrowia. No dobra, akurat. To mnie cieszy. Chyba po nim już powinien być poziom. Nie? Jeszcze trochę. Myślę, że po tym pokoju będzie. Jeżeli ktoś tu będzie, oczywiście. Jest ktoś.
Dobra. Mam level up. Dobra, napijmy się. Okej. Zobaczmy. Teraz tak, wszystko w Wisdom. Confirm. I teraz przyjrzyjmy się. Mam trzy, dwa punkty. Dwa punkty. Czyli mógłbym zrobić to. Ataki zwiększają. No, dużo ataków nie używam, więc jakoś w to mnie nie ciągnie teraz. Move speed, attack speed i spellcasting score. Force shield dwadzieścia procent i Wisdom dwadzieścia pięć procent. Chyba pójdę w to. Spell damage, spell albo obrażenia. Nie, wiecie co? Force shield i Force shield. Wie-, większy, więcej będę wytrzymalszy. Teraz Force Shielda mam tysiąc, czyli dało mi to dwieście Force Shielda. To jest dużo. To jest naprawdę dużo. Miejmy nadzieję, że to na niego, jemu pomoże. Będę biegał, to ten Force Shield będzie mi się regenerował. Zobaczymy. Powoli się do niego zbliżam. Teraz mentor, mentor. Dostał. O, kaptur, to dla maga. Sprawdźmy go. Kaptur jest dla maga. Kaptur dziesięć siedemdziesiąt trzy, to samo. Jest gorszy niż mój. Więc nie bardzo teraz. Okej, heavy. Ciekawe, jak on wygląda. Ten ciężka zbroja. Ładnie wygląda. Powiem wam, że design jest ładny. Naprawdę rozdzielczość w ogóle to, jak zrobili, naprawdę niezła. Sorcerer. cztery czterdzieści, dwadzieścia jest lepsze od mojej tej. Teraz tak, dwanaście, dwadzieścia pięć. To. Teraz mam tysiąc sto osiemdziesiąt dziewięć. Dużo mi to dodało. Ogólnie jak mam już tyle procentówek, to to nieźle leci. Jak będę wszystko pakował teraz w Force Shielda, to to ładnie pójdzie. Są same procentówki. Dobra. I moi drodzy, chyba zbliżam się do bossa. Jeżeli dobrze pamiętam, to on był tutaj.
The necropolis itself is freezing.
Chyba że... Tak, jeszcze sprawdzimy to. To miałem wziąć. Dobra. Jakiś pierścień mi wyleciał też, ale chyba go nie podniosłem. Dobra. Local Relict. Launch Event. Wchodzimy do środka.
Good. The summoning can't be stopped now. The Devourer shall feast on their...
Okej. Moi drodzy, mamy to.
I welcome you, hero.
You have come a long way to find death, and death you have found.
You are but a pawn. Who do you serve?
To są te cinematiki.
<sighs> I suppose letting you grasp at hints of truth before taking your life is the least I could do. We do not get many guests around here. The deads can be dull sometimes. Anyway, my master, you ask? His envoy Yudai led us here.
What for? What's behind that gate?
Quite the thing, isn't it? The structure behind this gate is as old as the world itself, created by our makers, the Primordials. A shame that you will never get to see it. Not while you're alive, that is.
Okej, zaczynamy.
The sleeper is merciful. You will serve, even in death.
Dobra. O, jak to leci.
Come forth, devourer!
Dobra, teraz on.
What is that?
Jego się bałem. Pamiętam, że z nim miałem problemy. Co się stało? Co to miało być? Nie powinienem tutaj tak oberwać. Bagowały się dwie rzeczy tam. Dobra. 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 Idealnie to zrobiłem teraz. Dobra. Teraz. Dobra. To mu też trucizny nabija to moje. Patrzcie, że to zielone, co widzicie, to są trucizna z normal hitów, którą oberwał. Dobra. Dobra. Czekajmy. Dobra. Czekajmy. Dobra. Oberwał, ale nie ogłuszyło go to tym razem.
Czekamy. Dostał. No teraz powiem wam, że pójdzie o wiele łatwiej. Już mniej więcej wiem, czego unikać. I ta trucizna, patrzcie, ile ta trucizna daje. Ta trucizna jest głównie z moich ringów. Uuu, udało się.
Val will never believe this.
Staff. Oczywiście, że staff. Dobra. Ale patrzcie, że wybrałem staff, a resztę tych przedmiotów też jakbym dostał. Dobra. Large Health Potion. Oczywiście, że tak. Dobra. Teraz tak, osiemnaście dwadzieścia pięć. Patrzcie, jakie obrażenia. Ja sobie wyciągnę, więc żeby tego nie sprzedać. Dobra, moi drodzy, udało się. I poszło całkiem sprawnie. Po prostu już wiedziałem, jak sobie z nim radzić. To jest dobre. Ten ring jest naprawdę dobry. Jeszcze z, z socketem, ale co prawda nie użyję tego teraz, ale... Bo te są o wiele lepsze. Ale warto sobie zostawić coś takiego na innej postaci. Dobra.
More of them.
Duchy.
So this is where they come from.
Dobra, mamy duchy.
As old as the world itself.
Waypoint unlocked. Wiecie co? To super, ale jakbym się cofnął. Popatrzcie. Teraz. Tam, gdzie walczyłem z tym gościem, nie? Ja jestem. Teleportowało mnie w jakieś dziwne miejsce. Chciałem się najpierw wrócić do miejsca walki z tamtym, nie? Mogę to zrobić? Tak, mogę, bo tutaj był waypoint, który nie mam odblokowanego, więc fajnie by było to zrobić. Pamiętam, że jak wchodziłem tu, to był jeszcze jeden waypoint. No właśnie. Już go mam odblokowanego, dobra. No to idziemy do Anakin's Halls. Ale przed tym wstąpimy do miasta. Dobra. Dystrykt pierwszy, Stormfall. Zacznę od ciebie. Sprzedam ci skille, bo potrzebuję teraz zlevelować. I teraz co? szesnasty poziom na siedemnasty na tym wolę to to jest bardzo dwudziesty, czyli na dwudziestym znaczy, że już mogę coś dodać. Właśnie. Będzie więcej krytyków leciało. Dłużej się będzie tworzyć, ale zwiększę obrażenia.
O trzysta obrażenia się zwiększają. I frost damage do tysiąc, tysiąc dziesięć, tysiąc czterdzieści, ok. Ale ogólny tu jest siedemset, teraz siedemset pięćdziesiąt, jak, ale będzie więcej krytykował. Tutaj freeze chance, jest większa szansa na to, że zamrozi ich. A tu będą obrażenia od ognia. I one będą też większe, ale ogólnie się zwiększy, ale jest szansa na, że podpalenie przeciwników teraz. A tutaj szybciej się będzie tworzyć. No i tak się zastanawiam teraz, jak to zrobić. Dłużej się tworzy, ale więcej zadaje obrażeń. Nie, spróbujemy ogniem teraz. Spróbuję chwilę ogniem powalczyć. Okej. Zanim zacznę sprzedawać, żeby się nie pomylić, chcę schować to, to i to. Zaraz. Ja wziąłem zły. To jest mój. dwadzieścia trzy critical hit i dwadzieścia jeden spellcasting score. To jest moje lepsze. Czyli teraz tak, ten staff sprzedamy. Zaraz. A ja który używałem wcześniej? Ja nie miałem kamyków w staffie? No czekajcie, ja sprzedałem to. To nawet nie ma socketów. To mi się wydawało, że ja mam sockety w staffie. No dobra. Dziwne, dziwne, naprawdę, naprawdę dziwne. trzy dwadzieścia sześć. To mogę sprzedać. To mogę sprzedać. Telefon mi teraz oczywiście dzwoni, jak nagrywam. Teraz nieważne, telefon na ziemię. <laughs> Okej, i co sprzedam? E, nie wiem, nie wiem, dziwne, dziwne, dziwne. Dobra, w każdym razie zobaczmy, co ja mogę tu włożyć. Tu jest offensive, pod offensive occult damage. Na razie nie, bo on musiałbym mieć go więcej, żeby zestakować. Mm, krytyki. Eteryczne obrażenia, to by były spoko, bo już ich trochę mam. Jeszcze sprawdźmy. To jeszcze... Hmm. Attack speed, attack speed. Rage, rage nie jest mi potrzebny. Elemental damage, material damage. Spellcasting spear score, to jest spoko nawet. Hmm. Shadow damage, to jest też spoko. I tak się zastanawiam, bo ponieważ ja mam minus dwadzieścia jeden, że czas, z którego rage się tworzy w willpower, jest zmniejszony. Czyli jakbym zwiększył sobie... A tu jest mój tribal staff, dobra. Jakbym zmniejszył sobie... E, ja go tutaj włożyłem. Jakbym zmniejszył sobie teraz Rage per hit. To czy to by mi przeszło na konwersję tego, czyli konwertuję to, a później to tu i będzie to szybciej. Do zastanowienia się. E, to, co ja zrobię teraz, to po prostu dam sobie spellcasting. O, proszę, szybciej spele będę robił. Kastował. pięć procent. Zestakuje się z resztą. Powinno być nieźle, powinno być dobrze. Patrzcie, jak on fajnie już wygląda. Dobra. To mi się podoba. Okej. Chodzimy. Ale Anakina. Ale moi drodzy, wiecie co? To będzie idealne pokonanie bossa i to wszystko to będzie idealne miejsce, żeby zakończyć ten e, odcinek. Ja w tym momencie zmienię muzykę, żeby była i widzimy się w kolejnym. Także do zobaczonka i cześć.